Siema widzowie, sobie nagrywam teraz bez kamerki, ale nagrywam przez inną platformę niż zwykle, przez tą moją starą aplikację. Dzisiaj teraz próbuję złapać unikatowego pstrąga stalogłowego. Przed chwilą wbiłem level 46. Złapałem pstrąga stalogłowego. Pobiłem rekord, nie był taki duży, bo 5,8 kg chyba. Tak, 5,8 kg. I poluję dalej na unikata. Łapię na srebrnego twistera, za chwilę wam pokażę jakiego. Prowadzenie to jest z kijem w górze i takie szarpane jakby. W tym miejscu też możecie ogólnie... O, widziałem pstrąga stalogłowego w wodzie. Ogólnie to unikata też możecie spróbować złapać na przykład, wiecie, tu taką błyskę od ryby potwora. Ta błyska też jest ogólnie dobra. Na przykład jakie... Oraz jest też taka blacha średnia jedna, za chwilę wam pokażę. Jest taka jedna blacha średnia. Blacha średnia, patrzcie. Łapię na główkę jigową 6,030 gram bezzadziorową oraz na twistera biało-srebrnego 7 cm, ale te pstrągi też mogą brać na X, na przykład blachę średnią, ja mam tutaj X-Series blachę średnią 6,0 lub na elegancką błyskę. Ja teraz spróbuję na może elegancką błyskę, zobaczymy, czy coś mi weźmie. Prowadzenie jest cały czas takie same. Spróbujemy złapać, tak jak mówiłem, unikata, bo ogólnie jesiotry mi średnio biorą, a za chwilę jak wbiję level 46, lecę kupić sobie nową wędkę na grunt. Także, ale chcę jeszcze trochę pozarabiać, a jesiotry i karpie mi nie biorą, coś nie wiem czemu, więc po prostu sobie ten łapię pstrągi. O, siedzi coś. 18:58, co to siedzi? Bas. Jest to bas. Niestety to bas jest. Ale dobra, rzucamy dalej. Powinien nam też jakiś skalnik uderzyć. To znaczy pstrąg stalogłowy albo skalnik. Dobra, bierzemy kij tak. Popróbuję chwilę na tą błyskę. Jak nie złapię jednego pstrąga stalogłowego chociaż na tą błyskę, to daję z powrotem, to daję wtedy X-Series blachę średnią. A jak będzie szło średnią na tą blachę, to wtedy biorę tego twistera znowu. Ale zobaczymy, może coś mi weźmie. Jakiś pstrąg stalogłowy. Pyk. Pyk. Ciągniemy. Czy uderzy coś? Czy coś uderzy, widzowie? Nie wiem, zobaczymy.
I czy coś uderzy? Zobaczymy. Zgłoszę może trochę grę. Zobaczymy, czy widzowie coś uderzy. Nie wiem czemu. Dobra, widzowie, ja po prostu pauzuję i widzimy się za chwilę chyba. Widzowie, tak średnio idzie, więc postanowiłem, że zmieniam tą błyskę na X-Series blachę średnią. Jakby co, to dostałem tą blachę za to, że jak byłem na jeziorze Michigan, to spędziłem tam ponad 30 dni i za to dostałem też tą blachę. Także super rzecz. Ta blacha. Pyk, cyk. Dobra, dajemy kij tak, dajemy kij tak. No i pokażę wam, bo może coś uderzy dość szybko. Nie z opadu. Jakby co, to nie łapiemy z opadu. Kurde, aż ona nie chce się wybić w górę. Co jest? Dlaczego ona tak idzie po dnie? No halo, idź w górę. Cyk. I o, naszarpany, tak jak chciałem. 19:12. Nie, niestety nie bierze. Coś mocno ta przynęta idzie w dno coś. Co mi się trochę nie podoba, że idzie w dno. Rzucamy. Gdzieś tam. Dzisiaj, widzowie, skończyłem ten bawić się z tym, bawić, w sensie montować tak jakby film z sumem zombie. Był to fajny film przygodowy. Sporo rzeczy się wydarzyło. Jest to film z dedykacją o bagiennych potworach. Pamiętajcie, nie idźcie nigdy na bagna sami, tak jakby. Bo kto wie, co tam czyha. My na przykład złapaliśmy takie wielkie potwory na bagnach. O, był pstrąg stalogłowy, już widziałem. Takie srebrne coś nam uderzyło. No kurde blacha, idź do góry. Pyk. Dobra, widzowie, ja po prostu łapię, widzimy się najprawdopodobniej przy rybie lub jak będę zmieniał przynętę lub dzień. Elo. Widzowie, miałem przed chwilą ładny atak w wodzie i hamulec mi podrósł, aż podszedł na maksa i był to chyba jakiś unikatowy skalnik. I dosłownie tak, nie widziałem go w wodzie, ale dosłownie hamulec mi poszedł na maksa, jak się tylko dało. O, Kimś tam stoi. W sumie miałem taki potężny atak, że nie wiem. Niestety ryba się nie zacięła. No ale dobra, po prostu ja łapię i my się widzimy za chwilę. Widzowie, zmieniłem sposób łapania na taki ten. Taki bardziej... A taki szarpany.
Czyli taki jak zazwyczaj łapałem. I teraz będę na taki sposób, jak wy co widzowie łapał. Także widzimy się po prostu za chwilę przy rybie najprawdopodobniej. Siema widzowie, ogólnie to wyszłem stąd, ogólnie to była sprawa taka. Poszłem połapać tej chwilę jesiotry, zarobić kasę, jak widzicie teraz mam mało kasy. Kupiłem sobie nowe wędki, kupiłem sobie jedną mocną wędkę gruntową oraz mam teraz trzy wędki na grunt. Tutaj mam słabszy kołowrotek, dlatego że ten kołowrotek poszedł na tą wędkę, a kołowrotek z tej wędki poszedł na tą wędkę oraz kołowrotek tak jakby z wędki. Tutaj po prostu zamieniłem wędki po prostu. Tu była taka wędka, były dwie wędki takie jak catboxery. Tu po prostu zamieniłem wędkę z nową wędką i ta wędka poszła w miejsce tutaj puste po prostu i po pustym miejscu po prostu musiałem stąd wziąć kołowrotek do tamtej wędki. I teraz jest Thunder Spin, tutaj nie ma w ogóle kołowrotka. Prawdopodobnie tą wędkę zamienię na taką 16 kg, tak samo jak tą. No i tu jest jakaś wędka do 2 kg, po prostu, żeby była byle jak, w jakim miejscu. Tak wygląda moja nowa wędka, pyk. Taka już w miarę twarda. Będę łapał na pewno jesiotry, w każdym razie widzowie. To jest jedyne co kupiłem. Kupiłem sobie na pewno też dużo przynęt, żeby móc łapać te ryby, także po prostu ja tutaj łapię. Jestem tutaj w tym miejscu, poluję na te pstrągi, także widzimy się po prostu widzowie za sekundkę. Elo. Widzowie, siedzi jakaś rybka, ale chyba to maluszek. No tak, to bas. No dobra, ja łapię dalej, widzimy się za chwilę. Siedzi kolejny bas. Maluszek, ja pauzuję, widzimy się za chwilę. Widzowie, coś siedzi. Coś sporego. Podejrzewam już pstrąga albo czawycie jakąś. Pstrąg stalogłowy. Coś srebrnego. Prowadzenie to jest takie szarpane, jak widzieliście. I siedzi. I co to będzie? O, rekord widzowie. Dobra. Ja chyba widzowie biorę dżigową, główkę dżigową 6-0 i łapię na tego twistera, bo mi najlepiej te pstrągi stalogłowe brały na twistera. Sposób to jest taki szarpany. Rzucamy w miejsce tutaj. To jest miejsce tutaj poniżej tamy Kryton. Przy tym takim ala wodospadzie, takiej jakby tamie, która blokuje wodospad. Także ja po prostu łapię, rzucam mniej więcej gdzieś tam, po tamten brzeg. No i my się widzimy za chwilę. Elo. Coś widzowie siedzi. Prawie o godzinie 5:36.
Jest to pstrąg stalogłowy, chyba będzie rekord. Nie, jednak maluszek. Sposób prowadzenia to jest taki szarpany. Rzucam gdzieś tam. Pyk. I pokażę wam sposób łapania. Tylko niech się zarzuci. Bierzemy tak, robimy tak. Podwijamy do góry. Teraz robimy tak. Takie szarpane. Czekajcie. Podwinę do powierzchni, żeby było bliżej powierzchni. Pyk. Pyk. Cyk. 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 No i na to wzięła ta ryba, widzowie, na takie prowadzenie. Tak samo też prowadziłem na ten. Tą blachą. Cyk. Co jest? No jakoś to, widzowie, będzie po prostu szło. Siedzi, widzowie, taki malutki bas. Widzowie, siedzi coś większego. 6:13 branie. Siedzi to już coś już większego. Już tak może bardziej pod medala. Przecież ja wiem, czy to będzie medal? Może co najmniej rekord być. Jednak maluszek, widzowie. Widzowie, siedzi jakaś ryba. Duża. Uderzyła mi dość blisko brzegu. I jest to już chyba minimum medal, a może nawet unikat. Chyba to jest, widzowie, unikat. Uderzył mi dość blisko brzegu, ale dość mocno uciekał. Jest to chyba, widzowie, unikat. Medal! Nie jest to, widzowie, unikat, ale jest medal. Także po prostu ja poluję na unikata i może w końcu, widzowie, ten unikat siądzie. Coś, widzowie, siedzi. Godzina 7:10 branie. Co to będzie? Ono taki mniejszy, także ja poluję dalej, widzimy się za chwilę. Widzowie, coś siedzi. Coś naprawdę dużego. Coś naprawdę dużego siedzi. Podejrzewam już unikata.
Co to będzie? To będzie, widzowie, już unikat. Chyba. Nie, jednak to nie jest, widzowie, unikat. Malutki basik, widzowie. Jak widzicie, siedzi, widzowie, kolejny basik, maluszek, więc ja lecę i widzimy się za chwilę. Widzowie, siedzi ryba! Branie o godzinie 7:32 i w ogóle, widzowie, nie wiem, czy wiecie, jest taka ciekawostka. Jak patrzyłem w wodzie, to widziałem, że tam się jakaś ryba tak kręciła, tak mi tak jakby za moją przynętą leciała, co nie? I się spodziewałem brania i ładnie zaciąłem. I czy to będzie jakiś unikat? Chyba tak. Nie, jednak zwykły, no to widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, coś siedzi. Nie jest to chyba nic gigantycznego, ale coś siedzi. Co to siedzi, widzowie? No, taki średni, więc ja łapię, widzimy się za chwilę. Siedzi, widzowie, jakaś rybka malutka. No basik, więc widzimy się za chwilkę. Jakby co, widzowie, to przewijam tak jakby czas na taką pogodę. O nie, co ja zrobiłem? Zmarnowałem 2000. O, w tą pogodę mi chyba dobrze brały. Zmarnowałem 4000 i tak mam ten. Trochę. No a teraz będziemy próbować, widzowie. Wygasła już mi licencja na jezioro Kłączken. Ale już Kłączken, Manczken, ale jaja. <laughs> No dobra, w każdym razie, widzowie. Ja lecę dalej, no i widzimy się przy rybce. Elo. Czyli widzę jakaś ryba. Chyba jest to coś małego. No chyba jest to coś małego, więc ja pauzuję, widzimy się, jak już to wyciągnę. Powiem wam, widzowie, tak. Ja się nie poddaję, nie poddaję się, poluję, dopóki nie wyciągnę unikata, bo fajnie było złapać unikata. Fajnie by było też złapać unikatowego skalnika. Aczkolwiek ja tu nigdy unikatowego skalnika nie złapałem na tym łowisku. Ale na pewno spróbuję złapać pstrąga stalogłowego unikata. Także po prostu ja paluję, no i się widzimy za chwilę. Elo. Widzowie, siedzi coś ładnego. Prawie godzinie 6:57. I to już jest chyba naprawdę coś ładnego. To już jest szansa pod unikata nawet. Ale zobaczymy, co to będzie. Czy to nie, to chyba nie będzie żaden unikat. To chyba medal nawet nie będzie. Co jest? A walczyło tak ładnie. Z początku, chociaż w sumie, czekajcie. Co to będzie? Czy to będzie medal chociaż?
No medal, widzowie, no nie jest źle. Poluję na tego unikata, widzowie. Widzowie, sprawdziłem sobie teraz, jakiego pstrąga stalogłowego unikata złapałem na poprzednim koncie. I na poprzednim koncie złapałem unikatowego pstrąga stalogłowego 14,1 kg. Czyli jeśli złapiemy mniej więcej 14,160, czyli jeśli złapiemy mniej więcej takiego 14,200 albo 14,160, to będzie to już, widzowie, rekord. Także tylko po prostu mówię, że skoro mamy nieszczęście ze złapaniem unikata, to może będzie to podobnie jak z sumikiem, że jak już nam weźmie unikat, to weźmie jakiś duży. W każdym razie, widzowie, ja poluję, no i my się widzimy za chwilę. Elo. Widzowie, coś siedzi. Chyba nie jest to nic gigantycznego. Dobra, to ciągnę i widzimy się, jak już to wyciągnę. Dobra, już to wyciągam. No, taki malutki. Widzowie, siedzi coś naprawdę ładnego. Chyba. Albo jednak nie może. Albo jednak tak, a może i nie, a może i tak. Co to będzie? Chyba nie będzie to gigant. No, taki zwykły. Coś, widzowie, siedzi. Szczerze, dobra, ja tą rybę holuję i widzimy się, jak już ją wyciągnę. Już ją wyciągam. No i jest to malutki pstrąg. Coś, widzowie, siedzi. Chyba nie jest to nic gigantycznego. Dobra, ja tą rybę wyciągnę, widzimy się, jak już ją wyciągnę. Już tą rybę wyciągam. I jest to bardzo malutki pstrąg. Siema, widzowie, coś siedzi. Ogólnie to jakby co jest już późno, więc dość cicho mówię, ale coś siedzi. Nie jest to chyba żaden gigant, ale zobaczymy, co to będzie. No taki średni, więc ja łapię dalej, widzimy się za chwilę. Jakby co, widzowie, to przewijam chyba czas, bo coś mi, widzowie, nie biorą te ryby. Czekajcie, jakie są tu, widzowie, na tym łowisku pogody? Ja łapałem... No kurde. Ciężko, widzowie, znaleźć jakąś fajną pogodę. Dobra, spróbujmy w taką pogodę. Ja zarobiłem? Zarobiłem 7,5 tysiąca. No w miarę sporo kasy mam. W każdym razie ja rzucam, no i my się widzimy za chwilę. Elo. Widzowie, siedzi jakaś ryba. Sorry, że tyle razy pauza była. Przypadek się, widzowie, pomyliłem. 18:17. No i coś walczy. To jest, widzowie, chyba unikat. Tak, to jest, widzowie, chyba unikat. To jest, widzowie, unikatowy pstrąg stalogłowy, widzowie, chyba.
No to jest, widzowie, unikat. Nie ma bata, to jest unikat. Wątpię, żeby to był medal. Jeśli to nie będzie, widzowie, unikat, to ja po prostu nie wierzę, ale to musi być unikat, widzowie, niemożliwe. Jeśli będzie miał powyżej 14 kilo i 160 gram, to będzie super. Ile będzie miał kilo? To jest na pewno unikat, już to mówię. Jeśli to nie będzie unikat, to ja po prostu nie wierzę w tę grę. Naprawdę. Ale to będzie, widzowie, wreszcie unikat. Wreszcie będzie, widzowie, unikat. Udało się na odcinku wreszcie dorwać tego unikata. Czy ja pobiłem rekord? Chyba tak. Widzowie? Pobiłem rekord! Super, ale zarąbiście, widzowie. Nie wierzę. Po prostu pobiłem rekord jeszcze w dodatku chyba. Czekajcie, ja mówiłem? 160, tak, pobiłem rekord, na pewno. Jestem tego pewien, widzowie, pobiłem rekord. Pobiłem, widzowie, rekord. Pyk. Taka srebrna ryba, pstrągowata. Siedzi, widzowie, wreszcie unikat jakiś. Tak ta ryba wygląda, czekajcie. Idziemy na sam koniec. Żeby były screeny jeszcze takie jedne. Siedzi wreszcie unikat. Pyk. Tak, chcę takie screeny. Siedzi, widzowie, unikat na odcinku. Nie spodziewałem się rekordu, ale cieszy mnie to, że siadł rekord. Siadł rekord na odcinku. Na tym koncie coś mam mega farta. Bo siadł nie dość, że unikat, to jeszcze w dodatku chyba rekord. Tak jak mówiłem. Co jest? Co jest? Dobra, pyk. Pyk. Tak ta ryba wygląda od góry. Pyk. Piękna ryba, widzowie, co by tu innego mówić. Cofniemy się tylko, widzowie, tutaj. Pokażę wam screeny. Siedzi, widzowie, wreszcie ta ryba. Nie spodziewałem się, widzowie, rekordu, ale bardzo mnie cieszy ten rekord. Naprawdę. Jestem podjarany. Nie mogę, widzowie, pokazać, jak jestem podjarany, bo po pierwsze, nie nagrywam, nagrywam innym programem, tak jakby. Nawet programem nie nagrywam, więc nie mogę pokazać kamerki. Patrzcie. Widzicie? Jest włączone nagrywanie ekranu. Nagrywam tym starym, co kiedyś nagrywałem, co mi lagi miałem. Ale na szczęście mi nie laguje. Plus jeszcze nie mogę ten krzyczeć, bo jest, widzowie, noc.
I w domu u mnie osoby już śpią ogólnie. Jest godzina 23:05. O 22 już powinienem chyba spać ogólnie. Co nie, ale ja nie śpię jeszcze. I nagrywam dla was, widzowie, ten odcinek szybciutko. Wpadł unikat, jestem z tego zadowolony. Jeszcze w dodatku siadł rekord. No co by tu innego mówić. Cieszę się. Siadł rekord. Najlepsza guma na spinning, tak jak mówiłem, to jest ta taka srebrno-biała, biały twister. Na główkę jigową na przykład 6,0 i 30 gram albo 25 gram, coś takiego. Ja akurat użyłem bezzadziorowej, więc mam więcej expa. Patrzcie, ile expa? 1600, także mam więcej. Mam o 20% więcej doświadczenia, bo użyłem główki bezzadziorowej, dobra. Teraz robimy screeny takie. Piękne to łowisko jest ogólnie. Tu zrobimy na tle tamy. Na tle tych kamieni tam. Pyk. Piękna ryba. Piękna ryba, co by tu innego mówić. Tam uderzyła. Pyk, piękna ryba. Pyk, zrobię jeszcze tylko zdjęcie na miniaturkę. Czekajcie, zdjęcie na miniaturkę będzie takie. Pyk. To będzie zdjęcie na miniaturkę, pyk. Pięknie. No i co by tu innego mówić. Siedzi unikat, siedzi piękna ryba. 18:17. Pyk. 18:17, 21 stopni Celsjusza. Słońce za chmurami i 14 stopni Celsjusza temperatura wody i Z 1,0 metrów na sekundę. Tak to, widzowie, wygląda. Cyk. Myk, myk, cyk, cyk. Czekajcie, bo mi zrobiło screena z opóźnieniem. Metrów na sekundę. Pyk. Pyk, pięknie. I sposób, w jaki ją złapałem, to jest tak. Czekajcie. Stalowy. Jigowa. Jigowa 6,0 30 gram na szarpane.
Pyk. Pyk, pięknie. Pięknie. Pięknie, widzowie. Kody markera to jest tak. Minus 100,20 odstęp przecinek 87,12. Ja sobie ten marker wyślę na główne konto, bo to jest rekord, więc ja sobie ten marker ogólnie później postawię. Pyk. Pięknie, co by tu innego mówić. Jest z czego się cieszyć. Tak jak mówiłem, sposób łapania to jest szarpanie. Rzucałem gdzieś o tam mniej więcej. O, tam się coś spławia. Czekajcie, tam się coś spławia, widzowie. No dobra, nie wiem, w każdym razie udało się złapać unikata, bardzo mnie się cieszy, czekajcie. Sprawdzę jeszcze raz, jaki miałem na poprzednim koncie. Na poprzednim koncie miałem... Tak, unikatowy sumikanałowy, dobra, dobra. 14.160, tak jak mówiłem, pobiłem rekord. On wziął 8 stycznia, więc ja zaraz idę pousuwać screeny tego ostatniego. W każdym razie, nowe konto, unikat na filmie. To jest, widzowie, już któraś razu taka sytuacja. Już trzeci raz, że łapię unikata lub medala do misji, ten sztuki. Dobra, widzowie, już jestem. Ogólnie to musiałem coś załatwić. Tak jak mówiłem. Bardzo się cieszę, że złapałem tego unikata. Jest to rekord, tak ta ryba wygląda. Ja już screeny porobiłem. Twister taki biało-srebrny, tak jak pstrąg stalogłowy. Główka jigowa bezzadziorowa 6,030 gram. No i prowadzenie też szarpany. Wędka to jest 25 kg i multiplikator 22 kg. Matkę już widzieliście. Piękna waga, piękna kasa. Pamiętajcie, że jest 1600 expa, ale ja mam bezzadziorową główkę jigową i mam 20% więcej doświadczenia, więc normalnie by było może, nie wiem, z 1400, może 300, jakoś tak, widzowie. W każdym razie, mój pstrąg stalogłowy już jest w topce. Już się zaktualizowało. Także dobra, widzowie, ja lecę ogarnąć miniaturkę, ja się z wami żegnam. Sorki, że był odcinek bez kamerki. Mam nadzieję, że wam się podobało i elo, widzowie. Cześć, natka, yo.